Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Mam ci ja ciekawy zamiar, to znaczy mamy właściwie z panem doktorem Majewskim razem, yy, wyemitować cykl poświęcony dekalogowi. To będzie dokładnie dziesięć odcinków, z tym, że no, yy, na przykład pierwszy odcinek, yy, pierwsze dwa odcinki to będzie wstęp, a niektóre przykazania będą łączone, na przykład piąte i ósme, ale to już w trakcie się okaże. W każdym razie dziesięć odcinków emitowanych codziennie, dzień po dniu. Raz to będzie dłuższy odcinek, raz krótszy, raz bardzo krótki, w zależności od potrzeb. No bo nie ma sensu sztucznie na przykład tam coś, yy, sztucznie dolewać wody, żeby tam, żeby to było dłuższe czy coś takiego. Tyle, ile trzeba, tyle czasu będzie się zajmowało. I do tego, do wysłuchania tego gorąco zachęcam. To będzie emitowane od piętnastego, znaczy z datą piętnastego stycznia, ale, ale tak właściwie to od czternastego, bo, bo sobota, tak? Sobota to jest czternastego stycznia i w tę sobotę czternastego stycznia zaczniemy właśnie dekalog, codziennie coś przez dziesięć dni. I to y, zachęcam do tego, żeby, żeby to obejrzeć tak raz po razie, jako zwartą całość, a potem można wracać do niektórych odcinków, można jeszcze raz na różne sposoby. No to ma to do siebie, że można tutaj na różne sposoby wykorzystywać, ale w każdym razie od czternastego stycznia, soboty, codziennie będzie jakiś odcinek poświęcony dekalogowi. To jest bardzo ważne. Zrozumieć dekalog jest niezmiernie istotną sprawą. Tak sobie myślę, że może jakieś inne cykle jeszcze wymyślimy, może, może poświęcony błogosławieństwom wskazania na górze na przykład, też ciekawe by było. No ale to, ale to już potem w jakimś takim większym praniu się okaże. W każdym razie do usłyszenia czternastego stycznia. Zachęcam jeszcze raz, gorąco zapraszam.